Cześć! Gościmy dzisiaj w bardzo poważnym miejscu wśród osób, które na co dzień dbają o nasze bezpieczeństwo. Komenda Główna Policji w Warszawie i pan podkomisarz Konrad Gajda. Wakacje to dla Was chyba gorący czas. Nie tylko ze względu na pogodę.
Tak. Nie tylko, również ze względu na okoliczności sprzyjające między innymi na przykład zaginięciom lub ucieczkom dzieci, młodzieży.
Czyli można powiedzieć, że kiedy pogoda się robi piękna, to młodzieży wpadają różne dziwne pomysły do głowy na przygodę życia.
Tak, zwłaszcza że jest to taki okres, kiedy jest ciepło, więc nie myśli się o tym, że na ucieczce jest potrzebne jeszcze schronienie, bo każdy myśli, że może sobie przenocować gdziekolwiek.
Mhm. Wielkie ucieczki to pomysły młodzieży. A co z młodszymi dziećmi? Czy też ich zaginięcia się nasilają w okresie wakacyjnym?
Tak, też występuje takie zjawisko. Wynika ono głównie z tego, że dzieci wyjeżdżają z rodzicami na wypoczynek w nowe miejsca, tam gdzie nigdy wcześniej często nie były, a taka plaża mocno zaludniona, gdzie jest dużo ludzi, też sprzyja zaginięciom tych dzieci, dlatego że gdy tylko rodzice spuszczą je z oczu, bardzo często się oddalają. Na tej plaży wszystko jest takie same, nie potrafią wrócić. Rodzice w tym tłumie nie potrafią ich znaleźć, no i tutaj też często zdarza się, że my musimy pracować, jak i również sprzyja taki okres zaginięciom terenowym, gdzie musimy dzieci szukać na przykład po lasach. Niepilnowane dziecko oddala się z posesji. Ciekawe jest świata, idzie, zwiedza, nie zapamiętuje drogi, bo nie ma takiego odruchu jeszcze wyrobionego. W którymś momencie rozgląda się za mamą, mamy nie ma, jest samo w lesie i zaczyna się problem. Rodzice nie potrafią go odnaleźć, gdyż oddaliło się za daleko i mamy wtedy dużą akcję poszukiwawczą, dużo, dużo pracy, dużo nerwów. Niestety, gdyby rodzice lepiej pilnowali swoich dzieci, to te zjawiska by nie występowały.
Mówiliśmy o wakacyjnych ucieczkach młodzieży, mówiliśmy o zaginięciach terenowych. A co z porwaniami rodzicielskimi? Bo z tego co wiem, w policyjnych statystykach jest to dosyć duża część zaginięć dzieci.
Niestety, jako policja jesteśmy angażowani do, często gęsto do rozgrywek między dwojgiem dorosłych ludzi, którzy próbują dzieckiem rozgrywać jakieś swoje sprawy, swoje emocje, a tak naprawdę nie powinno tak być, bo to się zawsze dzieje ze szkodą dla dziecka, a my jako policja, jeśli obydwoje rodzice mają pełnię praw do tego dziecka, nie jest, nie jest władza rodzicielska żadnej strony w żaden sposób ograniczona, to my jako policja możemy dziecko zlokalizować, sprawdzić, czy mu się nie dzieje krzywda, natomiast nie możemy w żaden sposób dziecka zabrać żadnemu z żadnej z uprawnionych stron. Wolelibyśmy tak naprawdę unikać takich sytuacji, bo to tylko i wyłącznie często czujemy się jako element jakiejś rozgrywki między rodzicami.
Zainteresowały mnie bardzo policyjne statystyki. Na przykład w dwa tysiące trzynastym roku policja przyjęła, y, dwadzieścia i pół tysiąca zgłoszeń o zaginięciu osoby, ale już w dwa tysiące czternastym dwadzieścia dziewięć i pół tysiąca zgłoszeń o zaginięciu osoby. Z czego wynika ten ogromny skok o dziewięć tysięcy?
Po pierwsze, zmieniły się trochę przepisy regulujące poszukiwania osób przez y, policję, które to, która to zmiana spowodowała, że również poszukujemy jako zaginione, y, nazywamy zaginionymi osoby, które wcześniej nie były poszukiwane jako zaginione. Mam na myśli na przykład wielokrotnych uciekinierów. To kiedyś były osoby tylko i wyłącznie zgłaszane na policję, natomiast nie były traktowane jako zaginione, bo wielokrotnie uciekały.
Mm.
Drugim czynnikiem wpływającym na wzrost liczby zgłoszeń odnotowywanych przez jednostki policji w ostatnich dwóch latach jest wzrost świadomości społecznej w zakresie tego, że tak naprawdę każde zaginięcie osoby, dopóki nie, jeśli nie wiemy, co się z nią stało, a powzięliśmy taką informację, że zaginęła, ludzie nauczyli się od razu zgłaszać. Kiedyś pokutowało, nadal zresztą pokutuje w społeczeństwie mylne przekonanie, że trzeba odczekać dwadzieścia cztery albo czterdzieści osiem godzin na to, żeby móc zaginięcie zgłosić na policję. Nie.
I tak jest we wszystkich amerykańskich filmach.
Tak.
<laughs>
W Polsce nie ma w ogóle żadnego okresu karencji na zgłoszenie. Sprawdzamy najbliższe otoczenie, dziecka nie ma, dalej już nie zwlekamy, dzwonimy, informujemy, policja zaczyna robić swoje. Każda chwila działa na niekorzyść tego dziecka, szczególnie mówię o małych dzieciach, więc nie wahajmy się, dzwońmy. Nic nam nikt nie zrobi, jeśli się okaże, że po piętnastu czy trzydziestu minutach dziecko się odnajdzie na przykład, nie wiem, śpiące w szafie albo schowane w garażu. Mylmy tego z fałszywymi zawiadomieniami o alarmach bombowych. Tu chodzi o ludzkie życie i po prostu tylko, jak ci to dziecko szczęśliwie się odnajdzie, e, bez naszego udziału, należy natychmiast, tak jak powiadomiliśmy, że zaginęło, tak należy natychmiast powiadomić, że e, się odnalazło.
Mhm. Drugą część wywiadu z podkomisarzem Konradem Gajdą zapraszamy Was już wkrótce. Będziemy opowiadać, co to jest Child Alert. Do zobaczenia. Pa!